Pakuj się. Wychodzisz teraz, syknęła moja teściowa, wyrywając mi dziecko z ramion. Rozwodzimy się. Już po wszystkim, dodał mój mąż z tym swoim zadowolonym uśmieszkiem. Obraz mi się zamazał, dopóki za ich plecami nie rozległ się głos. Mam teraz pięćdziesiąt sześć lat. Prowadzę prężnie działające centrum społecznościowe na obrzeżach Wrocławia. Ludzie mówią, że jestem odporna, że jestem wojowniczką, kimś, kto zbudował wszystko z niczego. Ale kiedy moja wnuczka patrzy na mnie i pyta: babciu, jaka byłaś, kiedy mama, to znaczy Sylwia, była mała? Brakuje mi tchu. Bo żeby powiedzieć jej prawdę, muszę wrócić do zimy, kiedy myślałam, że straciłam swoje dziecko na zawsze. I do mężczyzny, którego nienawidziłam, a który wystąpił naprzód, gdy nikt inny tego nie zrobił. trzydzieści trzy lata temu miałam dwadzieścia trzy lata. Byłam jeszcze młodą pielęgniarką w małym szpitalu w Ełku. Moja rodzina przedstawiła mi Henryka na festynie parafialnym. Wszyscy mówili, że to dobra partia, dziedzic ogromnego gospodarstwa, niezawodny, uprzejmy. Nie kochałam go, a nawet nie byłam blisko. Ale moja ciotka ścisnęła moją dłoń na przyjęciu zaręczynowym i szepnęła: stabilizacja jest ważniejsza niż romantyzm, kochanie. Chciałam jej wierzyć. W ciągu kilku miesięcy byłam mężatką i mieszkałam daleko od jeziora i przyjaciół, których znałam w skrzypiącym wiejskim domu, otoczonym niekończącymi się polami soi i kukurydzy. Od pierwszego poranka czułam się w tym domu jak w pułapce. Matka Henryka, Helena, miała sposób na inspekcjonowanie wszystkiego, co robiłam. Gotowania, prania, nawet sposobu, w jaki składałam serwetki. Nic dziwnego, że Henryk wygląda blado, mruczała, zerkając na moje zapiekanki. Gotujesz jak w szpitalnej stołówce. Zostawiała notatki o moim sprzątaniu pod cukiernicą. Henryk, który wydawał się pewny siebie i zarozumiały, gdy byliśmy sami, zamieniał się w bojaźliwego chłopca, gdy tylko Helena wchodziła do pokoju. Kiwał głową na jej nagany, a potem patrzył na mnie, jakby chciał powiedzieć: nie pogarszaj sprawy. Franciszek, ojciec Henryka, był wysokim, opalonym mężczyzną, który pachniał olejem maszynowym i sianem. Na początku myślałam, że może być sojusznikiem, ale gdy tylko głos Heleny się podnosił lub Henryk na mnie warczał, Franciszek cicho opuszczał pokój. Stał się kolejną cichą ścianą, z którą musiałam żyć, stałym świadkiem, który odmawiał działania. Mówiłam sobie, że jestem wystarczająco silna, by to znieść. Rozwód nie był czymś, co robiły dziewczyny z mojej rodziny. Trzeba było to znosić, starać się bardziej, modlić się. Potem zaszłam w ciążę. Helena, która była zimna jak lód, nagle odtajała, ale tylko na tyle, by pokazać swój własny interes.
Dla dziecka będzie lepiej, jeśli wrócisz na jakiś czas do swoich rodziców, powiedziała pewnego ranka przy kawie. Mniej stresu dla mnie i dla ciebie. Jej uśmiech nie sięgał oczu. Wiedziałam, że nie myśli o mojej wygodzie, ale o swojej. Mimo to myśl o ucieczce z tego domu, nawet tymczasowej, sprawiła, że moje serce zabiło szybciej. Henryk odegrał swoją rolę w noc przed moim wyjazdem. Nie zapominaj, czyje dziecko nosisz, powiedział cichym i twardym głosem, gdy staliśmy przy drzwiach. Staraj się nas tam nie zawstydzić. Zacisnęłam szczękę i skinęłam głową. W środku byłam rozradowana ulgą. Po raz pierwszy od naszego ślubu wracałam do domu. Następnego ranka nikt nie przyszedł mnie pożegnać. Ani Henryk, ani Helena. Zataszczyłam walizkę i torbę z ubrankami dla dziecka na dworzec autobusowy sama. Ale gdy zbliżałam się do peronu, zobaczyłam postać czekającą przy ławkach. To był Franciszek. Wziąłem autobus z miasta, powiedział po prostu. Do twoich rodziców stąd długa droga. Uważaj na drodze. Zamrugałam, zaskoczona. Przez te wszystkie miesiące ledwo ze mną rozmawiał, poza kiwnięciem głową przy obiedzie. A teraz stał tu, na zimnie, jak niezręczny strażnik. Dziękuję, szepnęłam. Zawahał się, a potem dodał. Jeśli kiedyś będzie za ciężko, nie zmuszaj się do powrotu. Poproś swoją rodzinę o ochronę, jeśli będziesz tego potrzebować. Wtedy nie mogłam powstrzymać łez. Po raz pierwszy ktoś w tym domu mnie zobaczył. Poradzę sobie, udało mi się wyjąkać, ocierając policzki. Zrobię, co w mojej mocy. Szczęśliwego rozwiązania, powiedział, odwracając się. A potem byłam już w autobusie, a pola uprawne oddalały się za mną jak opadająca kurtyna. W domu moich rodziców powietrze pachniało cynamonem i mydłem do prania. Moja mama troszczyła się o mnie. Mój tata zrobił kołyskę z desek sosnowych. Po raz pierwszy od miesięcy spałam, nie budząc się na odgłos kroków za drzwiami. Kiedy urodziła się Sylwia, mała, idealna dziewczynka z ciemnymi włosami, ból i przerażenie skurczów zniknęły w jednej chwili. To dziewczynka, powiedziała pielęgniarka, podając mi ją. Silne płuca. Przytuliłam ją do piersi i szepnęłam jej imię. Sylwia. Moja Sylwia. Kilka dni później zadzwonił Henryk. Cieszę się, że już po wszystkim, powiedział obojętnie. Wybraliśmy imię. Złożę dokumenty. Nie zapytał, jak się czuję. Nie poprosił, by usłyszeć płacz córki. Ciepło domu nagle znowu wydało się kruche. Minęły tygodnie. Kołysanki mojej matki wypełniały noce.
Ale wiedziałam, że nie mogę zostać na zawsze. Spakowałam ubrania Sylwii i swoje, z ciężkim sercem. Obiecałam sobie w autobusie, że wrócę tylko dlatego, że słowa Franciszka dały mi nadzieję. Nadzieję, że ktoś w tym zimnym domu stanie po mojej stronie, jeśli sytuacja się pogorszy. Nikt nie czekał na mnie na dworcu, gdy wróciłam. Trzymałam Sylwię na jednym ramieniu, a torbę na drugim, idąc żwirową drogą. Dom wyglądał tak samo, ale jakoś chłodniej. Kiedy otworzyłam drzwi, pojawiła się Helena, uśmiechając się uśmiechem, któremu nie ufałam. Och, wróciłaś wcześnie. Daj mi dziecko, powiedziała, wyciągając ręce. Zanim zdążyłam zaprotestować, wzięła Sylwię z moich ramion i zniknęła w salonie. Jej głos dobiegł z powrotem. Ma na imię Sylwia. Czyż nie jest cudowna? Weszłam do środka, wciąż ściskając torby. Henryk stał przy oknie ze skrzyżowanymi rękami. Witaj w domu, powiedział. Dzięki za fatygę. Kopę lat, mruknęłam, starając się utrzymać głos w ryzach. Wtedy jego następne słowa uderzyły mnie jak cios. Rozwodzimy się. Co? Dom jest sprzedany, dodała Helena z drugiego pokoju. Pakuj się, wychodzisz teraz. Dziecko zostaje z nami. Nogi się pode mną ugięły. Nie możecie tego zrobić. Ona jest moja, proszę. Nie jesteś wystarczająco stabilna, powiedział Henryk. Ja będę miał opiekę. Rzuciłam się w stronę salonu, ale Helena zablokowała przejście, trzymając Sylwię tuż poza moim zasięgiem. Nie rób sceny, syknęła. To jest ustalone. Błagałam, szlochałam. Moje ramiona czuły się puste i płonące. Proszę, nie zabierajcie mi jej. A potem zza ramienia Heleny, z wnętrza domu, zagrzmiał męski głos. Oddaj jej dziecko. Natychmiast. Głos Franciszka uderzył jak grom w domu, w którym słyszałam tylko szepty i rozkazy. Helena zamarła w pół kroku. Sylwia wierciła się w jej ramionach, a Franciszek wyszedł naprzód, spokojny, ale niewzruszony. Oddaj jej dziecko, powtórzył. Usta Heleny otworzyły się w proteście. Franciszek nie. Powiedziałem, oddaj jej dziecko. Przez chwilę nikt się nie ruszał. Potem, z sapnięciem i czymś w rodzaju paniki w oczach, Helena niechętnie oddała Sylwię. Franciszek ostrożnie przytulił ją do ramienia i zwrócił się do mnie. Trzymaj ją. Mocno. Podeszłam. Moje ręce drżały, gdy brałam córkę z powrotem w ramiona.
Jej ciało było ciepłe, a w chwili, gdy jej policzek dotknął mojej piersi, coś we mnie się uspokoiło. Spojrzałam na Franciszka, oniemiała. Wróć do środka, powiedział. Teraz. Zawahałam się. Przez miesiące ten dom był miejscem kontroli, zimnego osądu i wyrachowanego okrucieństwa. Ale głos Franciszka zmienił coś w powietrzu. Przekroczyłam próg. Helena stała sztywno przy kanapie, patrząc na mnie, jakbym wniosła błoto. Henryk chodził za nią z zaciśniętą szczęką. Co to ma być, tato? Warknął Henryk. Już wyjechała. Nie było jej od tygodni. Siadajcie, powiedział Franciszek, nie podnosząc głosu. Oboje. Kiedy się nie ruszyli, dodał: nie każcie mi powtarzać. Henryk opadł na fotel. Helena nie usiadła, ale przestała się ruszać. Franciszek zwrócił się do nich. Myślicie, że nie wiedziałem, co planujecie? Powiedział cicho. Myślicie, że nie słyszałem nocnych telefonów, szeptów w stodole, rozmów o tamtej kobiecie z przeszłości? Twarz Henryka poczerwieniała. To nie. Planowałeś wykorzystać Dagmarę? Powiedział Franciszek. Żeby urodziła ci dziecko, a potem odrzucić ją i wrócić do kogoś wygodniejszego. Kobiety, która nie może mieć dzieci. Czyż nie tak? Helena sapnęła. Jak śmiesz? Jak ja śmiem? Oczy Franciszka zapłonęły. Pozwoliliście jej nosić waszego wnuka, rodzić samotnie, a potem próbowaliście wyrwać jej to dziecko z ramion w chwili, gdy wróciła. Myślicie, że nie słyszałem, jak chełpiliście się sprzedażą domu za jej plecami? Henryk zerwał się na nogi. To nie było tak. Zniknęła na zbyt długo. Praktycznie nas porzuciła. Zamknij się, Henryku, powiedział Franciszek. Siedziałam tam, trzymając Sylwię oszołomiona. Franciszek, człowiek, który zawsze wychodził, gdy robiło się głośno, stał między mną a ludźmi, którzy próbowali mnie zniszczyć. Nawet nie pojechałeś zobaczyć swojej córki po urodzeniu, kontynuował Franciszek. Nie zapytałeś o poród. Nie zasługujesz na to, by być jej ojcem. Helena spróbowała ponownie. Stajesz po jej stronie. Jest obca. Jest jedyną osobą tutaj, która zrobiła cokolwiek właściwego, odparł Franciszek. Ty, Heleno, zamieniłaś ten dom w cholerną strefę wojny, a ty, Henryku, nie jesteś mężczyzną. Jesteś tchórzem chowającym się za fartuchem matki. Helena podeszła, próbując chwycić ramię Henryka. On jest twoim synem. A to jest mój dom, powiedział Franciszek, wyciągając grubą kopertę ze stolika. Oboje wychodzicie. Zebrałem wystarczająco pieniędzy, by pomóc wam zacząć od nowa. Ale to wszystko. Jedna wpłata.
Potem zarabiacie na siebie sami. Wyrzucasz nas? Głos Heleny się załamał. W naszym wieku, Franciszku, to okrutne. Nie drgnął. Okrutne jest to, co zrobiliście tej dziewczynie. Helena opadła na kanapę, oszołomiona. Henryk wyglądał blado, jakby ktoś zgasił w nim światło. Franciszek zwrócił się do mnie i podał kolejną kopertę. Pozew rozwodowy, powiedział. Podpis Henryka już tam jest. Jeśli chcesz dodać swój, to twój wybór. Ale tak czy inaczej, małżeństwo jest skończone. Henryk stał drżąc. Zniszczyłaś wszystko. Wszystko. Nie, powiedziałam cicho. Sam się zniszczyłeś. Przycisnęłam Sylwię bliżej i spojrzałam na Franciszka. Dziękuję. Odwrócił wzrok z zaciśniętą szczęką. Będziesz musiała wymyślić, co dalej. Ale dzisiaj nigdzie nie idziesz. Nie z noworodkiem. Tej nocy zostałam w pokoju gościnnym na drugim piętrze, miejscu, które Helena kiedyś uznała za niedostępne dla mnie. Niewiele spałam. Sylwia budziła się co godzinę i za każdym razem, gdy płakała, spodziewałam się pukania Heleny, jej złośliwych komentarzy, jej spojrzeń. Ale w domu panowała cisza. Tym razem cisza była jak ochrona. Rano Henryk i Helena już wyjechali. Ich walizki zniknęły. Drzwi ich sypialni były uchylone. Nie pytałam, dokąd pojechali. Przez następne kilka dni zostałam. Nie byłam pewna, co będzie dalej i nie chciałam wracać do rodziców z kolejnym wstydem i dramatem do rozpakowania. Franciszek niewiele mówił, ale każdego wieczoru siadał naprzeciwko mnie przy kolacji. Czasem pytał o harmonogram karmienia Sylwii. Czasem tylko kiwał głową i mówił: dobrze sobie radzisz. Tydzień później delikatnie zapukał do drzwi mojego pokoju, jak ktoś nauczony, by nie straszyć. Wyglądał inaczej bez cienia Heleny stojącej obok niego. Mniejszy prawie, ale bardziej ludzki. Masz chwilę? Zapytał. Poszłam za nim na tylną werandę. Pole rozciągało się za stodołą jak złoty ocean, znikając w zmierzchu. Sylwia spała na górze. Mam nadzieję, że się zadomawiasz, powiedział. Próbuję. Chciałem cię o coś zapytać, powiedział powoli. Jest tu dużo ziemi, więcej niż potrzebuję. Chciałbym, żebyś wybrała sobie miejsce gdziekolwiek, gdzie poczujesz się dobrze i zbudowała własny dom. Zamrugałam. Co? Podrapał się po karku.
Wiem, że nie jesteś już częścią tej rodziny, ale Sylwia jest. Jest moją wnuczką, a po tym wszystkim ja chciałbym zostawić coś wam obu. Nie musisz decydować teraz, ale jeśli chcesz, ziemia jest twoja. Nie wiem, co powiedzieć. Niczego mi nie jesteś winna, powiedział. Może poza jedną rzeczą. Uniosłam brew. Pozwól mi zostać w jej życiu. Pozwól mi być jej dziadkiem. Chciałbym patrzeć, jak dorasta. Poczułam, jak ściska mi się gardło. Po tym wszystkim spodziewałam się odejść z niczym. Zamiast tego oferowano mi przyszłość. Nie z litości, ale z czegoś innego. Może nawet z odkupienia. Możesz, powiedziałam. Oczywiście, że możesz. Franciszek kiwnął raz głową. To wszystko, czego potrzebuję. Staliśmy w milczeniu, gdy słońce znikało za polami pszenicy. Po raz pierwszy od niepamiętnych czasów uwierzyłam, że może nam się udać. Miejsce, które wybrałam, znajdowało się na skraju posiadłości Franciszka, gdzie linia brzóz stykała się z jeziorem. Było tam spokojnie, cicho, z wystarczającą ilością wiatru, by liście szeptały. Franciszek pomógł mi oczyścić teren, a kilku lokalnych wykonawców, którzy pracowali dla rodziny od lat, zaoferowało swoje usługi ze zniżką. Nikt nie zadawał pytań. Wszyscy zdawali się jakoś wiedzieć, co się stało. Nikt mi nie współczuł. To było ważne. Nie odbudowywałam przeszłości. Budowałam coś nowego. Mój dom był mały, ciepły i pełen światła. Parterowa przestrzeń z dużymi oknami, otwartymi półkami i słonecznym pokojem dla Sylwii. Moi rodzice nie chcieli opuszczać Ełku. Zbyt wiele wspomnień, zbyt wielu przyjaciół. Ale przyjeżdżali często, czasem na tygodnie. Moja mama pomagała przy kąpieli. Mój tata wyrzeźbił nową kołyskę własnymi rękami. Zaczęliśmy żyć w rytmach, które wydawały się drugą szansą. Franciszek przychodził prawie codziennie. Nie jako stróż, nawet nie jako sąsiad, ale jako dziadek. Przynosił świeże jajka lub domowy dżem i siadał na werandzie, podrzucając Sylwię na kolanie i nucąc stare ludowe piosenki. Nadal nie wiedziałam, jak opisać naszą więź. Nie był dla mnie postacią ojca. Nie był już do końca rodziną, ale był, a to liczyło się bardziej, niż zdawałam sobie sprawę. Czasem łapałam się na myśli, że gdyby tylko Henryk był inny, może wszyscy mielibyśmy coś dobrego. Ale wtedy powstrzymywałam się. Gdyby Henryk nie był tym, kim był, gdyby Helena nie była tym, kim była, nigdy nie dowiedziałabym się, co to znaczy przetrwać. Nigdy nie zbudowałabym tego życia. Nie życzyłam sobie bólu, ale byłam wdzięczna za to, co odkrył.
Kiedy Sylwia miała około trzech lat, zaczęłam czuć niepokój. To nie było niezadowolenie, bardziej jakby coś we mnie budziło się na nowo. Pamiętałam, jak to jest pracować, wnosić wkład poza własne cztery ściany. A co więcej, pamiętałam strach, który czułam, gdy byłam sama i w ciąży, nie wiedząc, kogo prosić o pomoc, przerażona perspektywą uwięzienia. Nie chciałam, by inne kobiety przez to przechodziły, zwłaszcza same. Pewnego wieczoru po kolacji, gdy Sylwia spała na górze, powiedziałam Franciszkowi, o czym myślałam. Chcę coś zacząć, powiedziałam. Centrum dla mam takich jak ja. Kobiet, które zostały porzucone lub próbują samotnie wychowywać dzieci. Miejsce, gdzie mogą odetchnąć, uzyskać pomoc i wciąż zachować godność. Franciszek powoli skinął głową. Czego potrzebujesz? Ziemi, trochę funduszy na start, czasu. Masz wszystkie trzy, powiedział. Jeśli tego chcesz, poprę cię. Nie powiedział tego jak przysługi. Powiedział to jak obietnicę. W ciągu roku rozpoczęliśmy budowę pierwszego budynku. Nie był luksusowy, tylko solidna konstrukcja z miękkimi drewnianymi podłogami, czystymi placami zabaw i prywatnymi pokojami do odpoczynku. Ale był nasz. Mój. Nazwałam go Wierzbową Przystanią. Przychodzili ludzie, nie tylko zmagające się z problemami mamy, ale nauczyciele, emerytowane pielęgniarki, wolontariusze, którzy wierzyli w drugą szansę. Wieść się rozeszła, napłynęły darowizny, a potem centrum się rozrosło. Dodaliśmy skrzydło z noclegownią, program szkolenia kulinarnego, mały żłobek dla pracujących mam. W końcu wykupiłam sąsiednią działkę i dodałam nocną aptekę i sklep spożywczy, jedyny otwarty po dziewiętnastej w całym powiecie. Nie chciałam tylko pomagać kobietom. Chciałam zmienić sposób, w jaki nasze małe miasteczko je wspierało. Ludzie zaczęli nazywać mnie historią sukcesu, ale ja wiedziałam lepiej. To cicha wiara Franciszka we mnie zapaliła iskrę. I to była Sylwia. Jej chichoty, jej mała piąstka zaciśnięta na moim kciuku, która prowadziła mnie przez wątpliwości. Nigdy więcej nie usłyszałam o Henryku. Ani listu, ani pukania do drzwi. Nie wiem, gdzie skończyła Helena. Może zaczęli od nowa gdzieś indziej, tak jak my. Może pozostali złamani. Nie życzę im źle, ale też nie potrzebuję odpowiedzi. Mieli swój rozdział. Ja mam swój. W miarę upływu lat Franciszek się starzał. Jego kolana sztywniały, a wzrok słabł, ale nigdy nie opuścił niedzielnego obiadu. Sylwia go uwielbiała. Nauczył ją łowić ryby, naprawiać opony i rozpoznawać dzikie zioła. Kiedy zdrapała sobie kolana, biegła do niego. Kiedy dostała się na studia, jemu powiedziała pierwszemu. Płakał bardziej niż ja.
Kiedyś, gdy miała około dziesięciu lat, usłyszałam, jak Sylwia pyta: Dziadku Franciszku, czy ty i mama jesteście małżeństwem? Roześmiał się i powiedział: Panie Boże, nie. Jestem o wiele za uparty dla twojej mamy. Zastanowiła się nad tym. Ale kochasz ją, prawda? Kocham, powiedział. W sposób, który ma znaczenie. Tej nocy siedziałam z nim na werandzie, gdy Sylwia spała w środku. Czy kiedykolwiek tego żałowałeś? Zapytałam, że ich wyrzuciłeś. Franciszek nie zawahał się. Żałuję, że nie zrobiłem tego wcześniej. Uśmiechnęłam się. To sprawiedliwe. Odwrócił się do mnie. Myślisz, że dobrze zrobiłem? Spojrzałam na światło świecące przez okna domu, który zbudowaliśmy, na zabawkowy trójkołowiec na trawniku, na oprawione zdjęcia na półce na werandzie, z twarzami kobiet, które dzięki nam odzyskały życie. Myślę, że to nas uratowało, powiedziałam. Franciszek zmarł cicho we śnie, gdy Sylwia była na studiach. Zostawił jej wszystko, ziemię, stodoły, domek nad jeziorem. W testamencie nazwał ją drugą szansą mojego serca. Kiedy znalazłam list wsunięty do koperty, płakałam po raz pierwszy od lat. Teraz, dziesiątki lat później, Sylwia jest mężatką. Zbudowała swój dom tuż przy ścieżce od mojego. Moi rodzice dawno odeszli, ale ich miłość wciąż odbija się echem w sposobie, w jaki zaplatam warkocze mojej wnuczce, czy jak wolno piekę niedzielną pieczeń. Wierzbowa Przystań jest teraz pełnym kampusem z biblioteką, ogrodem, a nawet poradnią prawną. Już nim nie kieruję, ale wciąż mówią do mnie pani Dagmaro, gdy przechadzam się korytarzami. Czasem siedzę na werandzie i słucham wiatru w drzewach. Myślę o tym zimnym poranku na dworcu autobusowym, kiedy myślałam, że nikt za mną nie zatęskni. Myślę o głosie Henryka, mówiącym mi, żebym znała swoje miejsce. Myślę o chwili, gdy Franciszek powiedział: oddaj jej dziecko natychmiast. I uśmiecham się, bo nie jestem ofiarą. Jestem kobietą, która wróciła i zbudowała wszystko, co próbowali mi odebrać, i jeszcze więcej.